Te dwie ulice w, w ubiegłym tygodniu wspólnie z prezydentem Chęcielewskim i naczelnikiem Lipcem oglądaliśmy na miejscu, nie, nie na mapach. I takie ustalenia właśnie zapadają. Jest sprawa tylko konsultacji również z mieszkańcami, czy na przykład na fragmencie ulicy będzie chodnik po jednej stronie, a po drugiej ze względu na ładną aleję drzew lipy, to pozostawić mieszkańcom, czy przedłużona zostanie ścieżka rowerowa, która została wykonana i też po jednej stronie ulicy. Na pewno trzeba skorygować łuk, na pewno trzeba wykonać studnie chłonne, bo, bo jest problem z odprowadzeniem wody i na pewno trzeba wykonać nawierzchnię, nakładkę na, na ulicy. I to są inwestycje, które przewidziane są w tym roku, jeśli chodzi o, o osiedle Rawka, i będą wpisane do budżetu na sesji dwudziestego szóstego marca.